Bubu Ali Abudin, Boni Asa Fuji Syn. Bubu Ali Abudin, Boni Asa Fuji Syn. Boni znaczy wierny sługa, wiernie tobie służyć chcę. Ta historia nie jest długa, panie, racz wysłuchać mnie. Co król doradza, to mi dogadza, bo pan mój wszystko lepiej wie. Ja w cieniu tronu i korony sławić potęgę króla chcę. Oblicze króla, światłość świata, nie patrzeć na nie to wielka strata, a łaska dworu tak opromienia, że chyba bliski jestem omdlenia. Bubu Ali Abudin, Boni Asa Fuji Syn. Bubu Ali Abudin, Boni Asa Fuji Syn. Na jeden mały króla znak zamieniam każde nie na tak. Wystarczy dać mi polecenie, a wszystkie swe poglądy zmienię. Patrzcie i bierzcie ze mnie wzór. I nie słuchajcie więcej bzdur, tych o wolności i o równości, bo króla może to zezłościć. Dzięki ci, panie, żeś mnie wysłuchał, resztę naszepczę ci do ucha, resztę naszepczę ci do ucha, resztę naszepczę ci do ucha. Bu, bu, Abudin Fuji asa, Bonifacy Alampkasa, Bubu Ali Abudin.